Rozpoczął się nowy sezon i patrzcie na to. Patrzcie na to, ja już mam sezon nowicjusza, ponieważ 26 tysięcy pucharków mam. Zaraz. Najpierw wam chciałbym pokazać moje wszystkie hiperki. Rzadkość, co? Poziom mocy. O, to są moje wszystkie hiperki. Ja może sobie teraz z Dynamike'iem pogram. Potem Darrylem, bo do Darryla też jest fajna Hypera Pipera. Draco, ten, za niedługo będę miał do niego hiperę. Jak wyjdzie do niego hiperka, to ja już muszę go zbierać. O. Albo chciałbym ze Stardopa legendarnego tą hipera dostać. Nasza paczka jak labubu. To zna piosenka. Nasza paczka jak labubu. Na, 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 na. To piszę w kom. Ja nie mogę, ten Cordelius nie ogarnia. Assemble. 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 No. No co? No co? No co, boisz się? No co, nie umiesz grać? Nie umiesz grać, jak mojego tego nie ma? Nie umiesz inaczej? Ty kurde, tylko umiesz podjeżdżać dynamajków? Bo co? Bo jesteś nubem i tylko podjeżdżać dynamajków umiesz? Kurde, newsiku, bom, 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 bombiku. No dobra, gramy, nie wkurzamy się. Gramy, nie wkurzamy się. Dobra. Ju. Nasza paczka jak labubu. Nasza paczka jak labubu. Yo. Że Dynamike Edgara. Nasza paczka jak labubu. Ej, Edgar, halo! No, u mnie w drużynie też jest Edgar. Yo! To Juju ogarnia.
Ej, Cordelius znowu. Cordeliusik, Mundusik. No nie no! On jest za szybki jakiś. Jak? Jak? Dynamike'iem nie potrafię grać. To wykluczamy. Coltem umiem grać. A nie mam 30 rangę. Ła. Ła, worko. Nie, mój kolega w szkole na niemieckim, jak był w pierwszej klasie, teraz jest w trzeciej, to zamiast Guten Morgen na niemieckim, wiecie, co powiedział? Guten w mordę. Ja dzisiaj, zaraz, która godzina? 14:54. No mogę jeszcze tu długo zrobić filmik, bo na 17:30 dopiero mam trening. A się tak Czy Mortis chciałby mnie podjechać? Co jest? Ju. I na którym on ma poziomie? Napiszcie mi w kom, jak on tak mnie szybko zabił. Na którym to jest poziomie? Pytam się. Dobra, żeby tak łatwo mnie nie rozwalali, to biorę sobie Franka. Jelly frucik. No i 12 600. Nie no, zawsze zapominam tego gadżetu zmienić. Gadżet.
Try some snake oil extract.
A mam dodatkową piosenkę. Taką dodatkową emotkę mam. To jakby. Nasza paczka jak labubu. Dobra. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Proszę cię. Proszę cię, uciekaj. Dobrze, dobrze, uciekaj. Jeszcze. Nie. Czy ja tu coś na tym odcinku wygram?
Hey, a
Nasza paczka. Edgar, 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 Brazil, Edgar, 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 Brazil. Edgar, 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 Brazil is Edgar, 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 Brazil is Edgar, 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 Brazil is gay, gay, gay.
Cotton candy. Hey!
Ja. 1000. O, chłopie, Spike, tu jest. Spike i Piper. Super. Nie, mój Ash jest potężny. Nasza paczka jak labubu. No. Ja nie mogę w pułapce. Teraz. Nasza paczka jak labubu. Labubu. Wiem, że ona tam ucieka. Ja. Ale jak oni tak długo się trzymają? Przez to, że ja mam za dużo pucharków, czy co? Napiszcie mi w kom, co się dzieje. Bo tu są za dobrzy ludzie. Napiszcie w kom, co się dzieje z pucharkami, że tacy mocni są w tej alejce. Że na przykład po 25 tysiącach pucharków ma się najlepszych graczy, czy co? Nasza paczka jest labubu. Na policji. Bum. Bum. Bo musimy zrobić Nasza paczka jest labubu. O! Dostał.
Cordelius leży. Chester też musi leżeć. Zaraz, czy kogoś tu nie ma w krzakach? Nie. I ten głupi Cordelius tu jest. Nasza paczka jak labubu. Jak? Ja nie mogę. W końcu wygraliśmy. Aha, bo to ta ranga jest dopiero. Dobra, gramy z nim jeszcze raz. Z Spike'em, bo to jedyny normalny gracz, który dzisiaj mi się trafił. Nasza paczka jak labubu, dostała. No, no, no. To się odwaliło. Czego? Jak labubu. Kurde, prawie go miałem. Labu, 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 bu. La, bu, bu. Labu, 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 bu. Labu, labu, bu. Labu, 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 bu. Nie. Ju, jak ja ją zrobiłem. I na szczęście jak jeden strzał walnąłem, to od razu mi się ult naładował i ten Hank jest OP. Siema. Pum, pum. Jak nasza paczka jak labubu.
O, ostatnio ale. Dobra. Teraz zagramy sobie może Max. Max. Max jest fajna taka. Habosz. Babosz. A to woda. Super.
Let's go. Come on.
O, dzięki za sprinta.
I will give you all my
Jest na Shelly.
Emotional damage.
Oj. Ale ten De Jong jest. De Jong jest OP. Ej, czego to jest dwóch takich samych dynamajków? Ktoś mi powie? Nasza paczka jak labubu.
Max to the max.
Dawaj go.
Who did that?
Like the rhythm of your heart. Feel the moment.
No, z tym panem Pi to będzie takie zamieszanie. Dobra. A może i nie? Zaraz jak się odsunę od baza. Zrobię mu takie o. To jest. O chłopie. Ja mu ulta ładuję. Nasza paczka jak labubu.
More energy drink.
No. Ten pan Pi się ogarnie. W końcu. Nasza paczka jak labubu. Jest! Max.
This is just a warm-up, right? Turbo time!
Może Bullem. Chciałbym bardzo do niego gadżet. Nasza paczka jak labubu. Na, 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 na. Nasza paczka jak labubu. To amecz. Bull jest teraz mocny bardzo. Bum, bum. A to jest jakiś inny Bull, który umarł. Ja żartowałem. On tylko ten zginął, a się jeszcze odrobić, bo ja mam nie. Co jest? Ja już mam do niego ten gadżet, czy mam Soul Power? O co chodzi? What? Yo. What it? Bum. Chowamy bum. Jak to zrobiłem? Nie. Wskazujcie, co ja mam do Bulla. Ty, ja nic nie mam do Bulla. Ej, czy to tak o fajnie działa? Że teraz nawet gadżetów nie trzeba mieć? Nasza paczka jak labubu. Serious? Dlaczego ten Rico, jak pokazał tam ta buźkę smutku, to jakby to było Serious? Tak o jakby było. Ja to słyszałam, nie wiem jakby. Wow. Ten Byron mocno daje. Nasza paczka jak labubu. Ja. Nie, no nie, Tam, gdzie nie pójdę, są kurde. Nasza paczka jak labubu to jest kos, no. Rzadkość. Jest rzadkościowo? Rzadkościowo. Hero. Ej, rzadkościowo. Rzadkość malejąca. Ej, mi się chyba popsuło coś. Aha. Dobra, jeszcze ulubiony. Dobra. To ja chciałbym z mitycznych zagrać chyba Lili. Tak. Habos, habos. Ten. Androida już telefonu. Bum. Dobra. Nasza paczka jak labubu, Randusa. No i lagi mam, lagi mam, pomocy. O, dobra, odlagowało. Ja grę ja pokonałem, Berry mnie. Ja to.
Should have read the terms and conditions. Open for business.
Ej, ale jedno nie wiedziałem o Lili. Jedno nie wiedziałem o Lili, że ona jest taka szybka. Ona jest szybsza od Kenjiego. I od Griffa. Nasza paczka jak labubu, rasta. No, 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 no. Ona biega, a nie chodzi. Na przykład Bull chodzi, Tick chodzi, Max biega. No różnie są. Paczka jak labubu, ramsa. Ej, zazdroszczę, że ma Squeak. Bo Squeak jest OP.
Ja pipi. Jak labuzy. No jak niby? Jak niby? Od razu po mojej teleportacji. No niby.